Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąpi płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Działo się to w roku tysiąc dwieście trzydziestym, gdy papież Grzegorz jedenasty udzielił ogólnego odpustu tym wszystkim, którzy zechcą wyruszyć na wyprawę krzyżową do Ziemi Świętej. I wtedy chrześcijanie ze wszystkich stron świata przybyli do Rzymu, a wszystkim na życzenie papieża kazania głosił i nauki pewien franciszkanin, pięknie wyglądający, głosem silnym i pełnym, dźwięcznym jak dzwon srebrnym i pełnym siły jakby grzmotu potęgi, wzruszając serca słuchaczy. Mówił językiem łacińskim, a wszyscy go rozumieli. Tym zakonnikiem ubogim był święty Antoni. Tak ojciec Prokop, autor Żywotów Świętych, opisuje właśnie jedną ze scen życia naszego dzisiejszego wielkiego patrona. I wielka to dla nas radość, że dziś możemy czcić właśnie świętego Antoniego z Padwy, ubogiego franciszkanina. I już w wieku piętnastu lat on wstąpił do pierwszego klasztoru, szukając takiego odosobnienia od świata, który to świat ciągnął do grzechu. Szukał swojego miejsca w różnych klasztorach, w różnych zakonach, gdzie najlepiej mógłby się oddzielić od zła, a przywiązać do Pana naszego Jezusa Chrystusa. I dzisiaj widzimy, jak dzisiaj słabo naśladujemy świętego Antoniego, bo bardzo często nie myślimy o tym, aby odciąć się od tego, co złe, o jakimkolwiek wyrzeczeniu się grzesznych przyjemności, zrezygnowaniu z czegoś dla Pana Jezusa. Święty Antoni powinien być dla nas tu wzorem. A w, w klasztorze Antoni słynął z wielkiej pobożności, jednak uważano go za niezbyt mądrego.
Jednak nasz święty nie próbował jakoś błyszczeć, jakoś wyróżniać się, aż do chwili, gdy musiał zrobić to z posłuszeństwa. Bo była sytuacja, kiedy w mieście w Forli zebrało się wielu franciszkanów i dominikanów, którzy czekali na otrzymanie święceń kapłańskich. Gwardian wtedy franciszkanów zabrał ze sobą Antoniego, a, a pewnego dnia właśnie tenże gwardian zażądał, aby z tych młodych y, zakonników, którzy przygotowują się do święceń, któryś wygłosił przemowę. I oni wszyscy wykręcali się, że są nieprzygotowani, że nie potrafią tak nagle spontanicznie powiedzieć. I wtedy gwardian, mając niezbyt dobre mniemanie o Antonim, tak dla żartu polecił, żeby to Antoni powiedział jakąś przemowę. A Antoni z rozkazu przełożonego, słuchając tego rozkazu przełożonego z wielką pokorą, przemówił do wszystkich zebranych. Z takim talentem, z taką wymową, z taką głębokością, że wszyscy obecni byli przejęci podziwiem i osłupieli. I przy tym Antoni, jak zapisano, mówił tak pięknym i wybornym językiem włoskim, że podziw już osiągnął szczyty i gwardian, tak poruszony tym talentem młodego zakonnika, wysłał go na studia świętej teologii. I jak my dzisiaj też słabo naśladujemy świętego Antoniego, bo zamiast skromności w człowieku jest taka chęć, żeby się pokazać, żeby się popisać, a nieraz złościmy się, gdy ktoś nas nie doceni, gdy ktoś właśnie naszej miłości własnej jakby tak nie, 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 nie pogłaszcze. Święty Antoni powinien być tutaj dla nas wzorem. I Antoni po studiach został wielkim kaznodzieją, nauczając często na ulicach i zachwycając ludzi swoją cudowną mową i pociągając ich do wiary. Wtedy też to był czas wielu herezji, działała pewna, szczególnie pewna grupa, sekta heretycka, która mówiła, że nie ma Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie Ołtarza. Jeden z głównych przedstawicieli tej grupy imieniem Bonowilla dyskutował ze świętym Antoni. Antoni przekonywał go do prawdziwej, realnej obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, ale tenże był tak zatwardziałym, że do, powiedział wreszcie, że uwierzy dopiero wtedy, jak jego osioł będzie klękał przed Najświętszym Sakramentem.
I Antoni powiedział, żeby dać mu trzy dni. I przez te trzy dni tenże właśnie yy, niedowiarek yy, nie, nie dawał temu yy, swojemu zwierzęciu nic do jedzenia, aż trzeciego dnia, gdy Antoni szedł z Najświętszym Sakramentem, podstawił temu swojemu z, yy, osłu właśnie z, pokarm. I jak zapisują kronikarze, tenże osioł wzgardził pokarmem, a gdy przychodził święty Antoni z Najświętszym Sakramentem, przyklęknął osioł na swoje kolana i zgiął głęboko głowę, dając wtedy wyraz tej wiary eucharystycznej, że nawet zwierzęta klękają przed Panem, który jest obecny w hostii. I tenże właśnie niedowiarek natychmiast nawrócił się i zawstydzony, że jego zwierzę było rozsądniejsze od niego i potrafiło zrobić to, co on nie potrafił, wyznać wiarę w tą prawdę. I jak często, jak dzisiaj my słabo naśladujemy świętego Antoniego. Nieraz właśnie nawet jak czcimy Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, to zawsze trzeba przyznać, że tej czci jest za mało, że zawsze w naszej pobożności eucharystycznej mogło być więcej, że zawsze i zewnętrznie, jak ten osioł, i wewnętrznie możemy jeszcze bardziej uczcić Pana Jezusa, jeszcze częściej Go odwiedzać, jeszcze częściej w myślach nawet nawiedzać Najświętszy Sakrament. Ale też święty Antoni miał wiele innych takich styczności z różnymi grupami, które odchodziły od wiary katolickiej. Siedliskiem takich herezji było między innymi miasto Rimini. I Antoni chciał tam głosić nauki, chciał wygłaszać kazania, ale mieszczanie mówili, że nie będą go słuchać. I pełen smutku poszedł on nad, nad brzeg morza i zawołał: pokażcie się, ryby moje, i słuchajcie Słowa Bożego, gdy zatwardziali ludzie nie chcą słyszeć. I cud się wydarzył, że ryby jakby wysunęły na tafli wody swoje, swoje, swoje główki, wydając, że, wydając się, że słuchały Antoniego, który przemówił właśnie do tych zwierząt, do tych ryb właśnie swoje, swoje kazanie. I to za, zawstydziło mieszkańców tego miasteczka, że ryby właśnie potrafią słuchać Antoniego, że ten wielki cud Pan Bóg sprawił, żeby ich jeszcze bardziej upokorzyć, że ich właśnie niewiara jest tak wielka, że nawet zwierzęta potrafią pokazać, że są zasłuchane, że oni nawrócili się i zaczęli słuchać kazań właśnie świętego Antoniego. I wiele jest takich historii z życia właśnie naszego, naszego patrona.
I można też zobaczyć, jak dzisiaj my słabo naśladujemy świętego Antoniego, jak wygląda nasze słuchanie Słowa Bożego, jak my nieraz rozpraszamy się na kazaniach, jak nie czytamy może Pisma Świętego i katechizmu, albo jak to robimy, to zawsze można, to można postanowić sobie jeszcze trochę więcej, skupiać się na Słowie Bożym. I dla, z tych powodów, z tych historii, jakie przytoczyłem, między innymi święty Antoni miał taki tytuł Młota na heretyków. Nie człowieka, który był młotem, bo niszczył, był ludzi. Był młotem, bo niszczył to, co jest złe. Niszczył herezję i swoją piękną nauką nawracał tłumy do Kościoła katolickiego i prowadził ludzi do zbawienia, którzy poszli na jakieś manowce. I święty Antoni, nasz patron, odszedł z tego świata trzynastego czerwca tysiąc dwieście trzydziestego pierwszego roku i z jego też już śmiercią wiązało się i z jego grobem wiązało się wiele cudów. W rok po śmierci już Kościół uznał go za świętego, a miasto Padwa na uczczenie jego zbudowało wspaniały kościół. Gdy przenoszono jego relikwie do tego kościoła, otworzono jego grób, otworzono jego trumnę i ciało uległo rozkładowi oprócz jednej części jego ciała, języka. Język wyglądał jak u żywego człowieka, jako znak tego, że Pan Bóg cudownie zachował to, czym najbardziej święty Antoni działał, językiem, mówiąc o Panu Jezusie, głosząc nauki. I do dzisiaj w Padwie to jest jeden, jest to największa relikwia Padwy, właśnie język świętego Antoniego. I my również można powiedzieć, że słabo dzisiaj naśladujemy świętego Antoniego, gdyż nasz język nieraz jest językiem, który jest sztyletem, który potrafi nietrzymany na wodzy stawać się czymś, co rani. Gdy plotka, gdy obmowa, gdy wulgaryzmy, gdy właśnie jakieś złośliwe słowo ranią innych. I wielkim świętym właśnie jest nasz dzisiejszy patron, a nam, widzimy, bardzo wiele do tego ideału brakuje. Ale on chce być dla nas wzorem, abyśmy wiedzieli, do czego dążyć. Taka jest rola świętych. Są pewnym wzorem wypełniania doskonałego, doskonałego wypełniania wezwania Pana Jezusa, doskonałego wypełniania nauki Chrystusowej i są dla nas wzorem, że człowiek może to, to zrobić, że można być takim, że można rzeczywiście pójść w pełni za Chrystusem i święty Antoni jest dla każdego z nas dzisiaj tym wzorem, że można. I tak słabo go naśladujemy, a on modli się za nami, aby było lepiej, abyśmy szli drogą do świętości. Dlatego niech dzisiejsze to wspomnienie liturgiczne, a także ta obecność właśnie figurki świętego Antoniego w naszych ogrodach Maryi będzie dla nas motywacją, abyśmy coraz lepiej go naśladowali, a kiedyś zdobyli radość nieba. Amen.